Всем привет, мы на канале Martamelodiva i teraz Złap lato za rękę. W górze bursztynowe słońce, w dolinie skrył się chłodny cień. Motyl spieszy na łące, mu z latem spędzi dzień. Złap lato za rękę, zaśpiewa piosenkę, dziś słońca nie będzie, mam brak. Niech kryją słowiki, talentów przed nikim i tysiąc kolorów ma świat. Trzymać ciepły wiatr na dłoni i słuchać, o czym szepcze las. Gra na skrzypkach polny konik, znów lato woła nas. Złap lato za rękę, zaśpiewaj piosenkę, dziś słońca nie będzie, mam brak. Niech kryją słowiki, talentu przed nikim i tysiąc kolorów ma świat. Płyńmy szlakiem niepoznanym <clears throat> na wyspę malinowych mórz. Razem z latem wyruszamy, walizki pełne już. Złap lato za rękę, zaśpiewaj piosenkę, dziś słońca nie będzie, mam brak. Niech kryją słowiki, talentu przed nikim i tysiąc kolorów ma świat. Złap lato za rękę, zaśpiewaj piosenkę, dziś słońca nie będzie, mam brak. Niech kryją słowiki, talentu przed nikim i tysiąc kolorów ma świat.